A couple of days later, it was back to work, ferrying the boss's broad and his dipshit of a brother out for the night so they could recover from their brush with mortality.
Kilka dni później wróciłem do pracy, wywożąc gdzieś na wieczór laska szefa i jego durnego brata, żeby mogli się pozbierać po tym, jak otarli się o śmierć.
Then again, what did I expect?
No ale czego ja się spodziewałem?
These were the kind of people who went to nightclubs in helicopters.
W końcu to byli ludzie, którzy do nocnych klubów latali helikopterami.
Fabiana had brought her sister along, presumably so she could show off just how rich and empty her life was.
Fabiana zabrała swoją siostrę, chyba tylko po to, żeby się przed nią popisać swoim bogatym i pustym życiem.
And boy, was she about to learn the meaning of rich and empty.
I nie wiedziała, że się przekona, czym jest próżny dostatek.
Max! Max! I was speaking to you.
Max, Max, mówię do ciebie.
Sorry, what was that? Oh, I was saying we get into a lot of scrapes, man.
Przepraszam, możesz powtórzyć? Mówiłem, że ciągle wpadamy w tarapaty, bracie.
<laughs> Well, we're still here.
Cóż, ciągle tu
Hey.
Thanks to you, Max.
jesteśmy.
I owe you my life.
Dzięki tobie, Maksimum, zawdzięczam ci życie.
It wasn't just him, huh, baby?
Oh, yes, Marcelo.
O tak, Marcelo, na pewno dużo zrobiłeś, żeby wszystkich uratować.
I'm sure you did a lot to save everyone. <laughs> You were probably worried about getting blood on your stash.
Pewnie bardzo się bałeś, że zakrwawisz sobie towar.
Very funny.
Bardzo zabawne.
Thank you, Max. I don't know what I would do without my sister.
Dziękuję, Maksimum. Nie wiem, co bym zrobiła bez mojej siostry.
Spend even more time doing something useful.
Spędziłabyś więcej czasu robiąc coś pożytecznego.
<laughs> You know she works in the favela.
Wiesz, że ona pracuje na faweli? To ona jest tą dobrą siostrą.
She's the good sister. Oh, shut up. What did you hear, Faba?
Och, cicho bądź.
More bodies turned up, more people went missing.
Nie słyszałaś, Faba?
It's horrifying.
Znaleźli jeszcze więcej trupów, zaginęło więcej ludzi.
Did someone say buzzkill?
Hey.
To potworne.
I'm just kidding, but it is a cool town, man.
Czy ktoś powiedział, kompletny dół?
Hey, here we are.
Żartuję, ale to okrutne miasto, mano. Hej, jesteśmy na miejscu.
Saúde, hein?
Saúde! Tá bom mesmo.
Vambora, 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 galera.
Tá bom, tá bom.
Cuidado, hein? Vai lá em cima. Cuidado, cuidado. Eita, senhora! Good luck.
Powodzenia.
Vem.
I love this place.
Kocham to miejsce.
<laughs> Ai, meu Deus.
Boa noite.
E aí, Zé Carioca, falou, brother.
Obrigada.
I love this view. It's a real chill place to hang, you know?
Wiesz, to naprawdę zajebiste miejsce.
Do a little business, have some fun. I need it, too.
Można zrobić biznes, można się zabawić.
I've been working far too hard. Like a whore during Fleet Week, as my roommate used to say.
Ja też tego potrzebuję. Za ciężko pracowałem. Jak dziwka, kiedy flota zawija do portu, jak mawiał mój współlokator.
<laughs> You like that, Max? Pretty funny.
To całkiem zabawne.
Oh, look, it's Alfonso.
Patrzcie, to ten mały przydupas Alfonso.
Marcelo, Fabiana, long.
Marcelo, Fabiana, kopę lat.
Você lembra da minha irmã, Giovanna?
Claro que sim, Fabiana. I'm glad you are still with us.
Claro que sim, Fabiana.
Come, I heard what happened. I've missed you.
Cieszę się, że wciąż jesteś z nami.
I would have called, but you know how it is.
Chodź, wiem, co się stało.
Didn't want to bother you. Hey, Marcelo.
Tęskniliśmy za tobą.
Marcelo, I think I might have an interesting investment for your brother.
Dobrze. Hej, Marcelo, Marcelo, mam dla twojego brata ciekawą okazję do inwestycji.
Well, call him up, homie. I haven't seen him for a while.
Zadzwoń do niego, stary.
Last week was Fashion Week. My God, idiot, but so beautiful.
Abra a porta, abra a porta. W zeszłym tygodniu był tydzień mody.
You know Anastasia?
Mój Boże, kretynka, ale taka piękna.
Oh, yeah, I know, Anna.
Znasz Anastazję? Tak, znam Annę.
E aí, negão? Demais.
E aí, Bob? Rapaz? Your table, nothing but the best.
Twój stolik, najlepszy jaki może być.
Nothing but the second best. Why can't we sit over there, man?
Raczej prawie najlepszy. Czemu nie możemy usiąść tam, mano?
I love you, but Claudio booked in advance. Claudio?
Kocham cię, ale Claudio go zarezerwował.
He isn't even any good.
Claudio?
Good could he be in Barcelona, Milan?
Pieprzony Claudio? Przecież on nawet nie jest dobry.
He couldn't even make it in Germany.
Gdyby był dobry, byłby w Barcelonie albo Mediolanie, a nie dał sobie rady nawet w Niemczech.
Now he comes back here fucking royalty. I'll introduce you. Nah, Just give me a bottle of champagne, eh?
Przedstawię cię. Nie ej, nem precisa, daj mi tylko butelkę szampana, co?
This kind of place made me want to puke.
Od takich lokali żygać mi się chciało.
I needed a real drink to deal with the electronic music and the robotic people.
Potrzebowałem prawdziwego drinka, żeby wytrzymać z elektroniczną muzyką i ludźmi jak roboty.
Fucking monkey from a fucking slum.
Pieprzona małpa z pieprzonego slumsu, a przy mnie zgrywa luzaka?
He acts cool with me. What's that?
Co takiego? Nic.
Say, Max, you're a man of the world.
Max, jesteś obyty w świecie.
What do you fucking do it, man?
Jak ty to, kurwa, robisz?
About what?
W związku z czym?
What do you do about life?
Jak sobie radzisz w życiu?
Look at me, I'm standing in a nightclub, listening to music I can't stand.
Popatrz na mnie, stoję w klubie nocnym, słucham muzyki, której nie znoszę, jestem 8000 kilometrów od domu.
I'm 5,000 miles from home, I'm armed and I'm drinking. You don't want to listen to advice from me, amigo.
Mam broń i piję, lepiej nie słuchaj moich rad, amigo.
Oh, Max, I love you, man.
Max, kocham cię, stary.
You're fucking real, you know?
Jesteś, kurwa, taki prawdziwy.
Oh, shit. People.
O cholera, ludzie.
Fuck them. People get me wrong.
Chuj z nimi, ludzie mnie nie rozumieją.
I
Myślę, że kocham niewłaściwą kobietę.
think I love a wrong woman.
Oj, przepraszam.
Fabio!
Fabio, Fabio, mój czarnuchu, jak leci?
Fabio! Ah, my nigga, how are you?
Bom te ver, irmao, bom te ver.
Thank God he had left. A minute more of his drivel and I would have had to put a bullet in him myself.
Bogu dzięki, że sobie poszedł, jeszcze chwila tego pieprzenia i musiałbym sam posłać mu kulkę.
It soon turned out I wasn't the only one.
Jak się wkrótce okazało, nie tylko ja tak myślałem.
I hadn't seen it coming, but that was no surprise.
Tego nie przewidziałem, choć powinienem się domyślić.
It's hard to keep your eye on the ball through the bottom of a glass.
Ciężko się skupić na celu, kiedy się patrzy przez dno flaszki.
I just hoped I could get to Fabiana and Giovanna in time.
Po prostu liczyłem, że uda mi się dotrzeć do Fabiany i Giovanni na czas.
The doors had been chained shut.
Drzwi były zamknięte łańcuchami, nie potrzebowałem moich rozmówek portugalskich, żeby połapać się, o co chodzi.
I didn't need my Portuguese for Beginners phrase book to work out what was going on. The guy making the noise was the boss. He was sending them around to cut me off from the other side.
Facet, który hałasował, był szefem. Wysłał ich naokoło, by odciąć mi drogę z drugiej strony.
And sure enough, a few seconds later, I had some company on the dance floor.
I jak cholera, po kilku sekundach, miałem towarzystwo na parkiecie.
Poor bastard's name was Claudio.
Ten biedny dureń nazywał się Claudio.
I found out later he was a pretty big shot soccer player for the Galatians, some nearly superstar just back from Europe.
Później dowiedziałem się, że był nie najgorszym piłkarzem w drużynie Galati. Był z niego niezły gwiazdor.
The usual, scored goals, scored girls.
Ledwo co wrócił z Europy.
The only box he'd be getting into now was the one he'd be leaving in.
Standard, tu zdobył bramkę, tam serce jakiejś laski. Teraz jedyna bramka, na jaką mógł liczyć, była w drzwiach kostnicy.
I didn't know what they were, but this was a nightclub, and I'd never been a picky eater.
Nie wiedziałem, co to za prochy, ale to w końcu klub, a ja nigdy nie byłem wybredny.
It was your typical trendy hellhole, a playground for the overpreened and undernourished.
Typowa modna nora, miejsce schadzek niedożywionych wymuskanych panienek.
Sushi and house music and vodka, a place you don't get through the door unless you're rich, beautiful, or, in this instance, it seemed, a heavily armed psychopath.
Sushi, house i woda. Za bramkę wpuszczają tylko pięknych, bogatych i, jak w tym przypadku, uzbrojonych po zęby psychopatów.
I remembered there was a patio upstairs.
Z tego co pamiętam, na górze był taras.
About the only thing I'd managed to clock in that place was the smoking area.
W zasadzie jedyne, co udało mi się tu obadać, to sala dla palących.
Hey, Sao Paulo's favorite bodyguard.
Czołem, ulubiony ochroniarzu
How's it going, bro?
It's not good. Some guys took Giovanna and Fabiana.
São Paulo, jak leci?
What?
Niedobrze, jacyś ludzie zabrali Giovannę i Fabianę.
Jesus, Max. Hey, I'm on my way.
No, no, no. Stay in the chopper.
Co? O Jezu, Maksim, już idę.
We'll need a way out of here. I'll go find the girls.
Nie, zostań w śmigłowcu.
Got it. They came out of there. They went that way into the lounge.
Będziemy potrzebowali transportu. Ja ich poszukam.
Come here.
Go, go.
Cara, wyszli stamtąd, poszli tamtędy do baru.
Get up, get up. You can't stay here. I need you to lock this door behind me.
Chodź tu, wstawaj, wstawaj, nie możesz tu zostać.
Get everybody else out of here.
Musisz zamknąć te drzwi za mną.
Son of a bitch.
Sukinsyn.
Bando de filho da puta!
Nie
Por favor.
You an American?
strzelaj, por favor.
Sure.
Jesteś Amerykaninem?
Yeah, I'm from Steele, North Dakota, just outside of Bismarck.
Jasne. Tak, jestem ze Steele w północnej Dakocie, tuż pod Bismarck.
Anders Detling. This is some place, huh? They told me it was a little fresh, but I wasn't expecting things to be quite like this.
Anders Detling, niezła miejscówka, co? Powiedzieli mi, że tu jest
No?
No, see, I've seen things.
trochę surowo, ale nie spodziewałem się, że aż tak.
I was a cop for 25 years. I've seen men run over by combines.
Nie, znam życie. Przez 25 lat byłem gliniarzem.
I've seen husbands who just ate their wives, but a gunfight in a disco?
Widziałem ludzi rozjechanych przez kombajny. Widywałem mężów, którzy właśnie zjedli
You were a cop?
Yeah, just retired.
swoje żony, ale strzelanina w dyskotece?
Oh, what a life that was.
Tak, dopiero co przeszedłem na emeryturę.
And it gave me the money to raise a family. Oh, I got a girl at college in Wisconsin and a boy who's playing football for Minnesota State.
Co to było za życie? I zarobiłem dzięki niemu na utrzymanie rodziny. Córka studiuje w Wisconsin, a syn gra w futbol dla
You want to see their picture?
No, that's all right. Sounds nice.
Uniwerku Minnesota State.
Listen, you stay in here.
Chcesz zobaczyć ich zdjęcia?
Don't be a hero.
Oh, I won't.
Nie rób sobie kłopotu, dzięki.
I'm retired.
Brzmi sympatycznie. Słuchaj, zostań tutaj.
Happy, healthy ex-cop?
Nie zgrywaj bohatera.
Give me a break.
Szczęśliwy i zdrowy były glina? Daj spokój.
Chega! Que porra você tá fazendo? Como assim? Você tá com algum problema, cara?
Whatever the hell they were arguing about, it was time for me to add my 2 cents.
O co by się nie kłócili, przyszła pora, żebym dorzucił swoje 3 grosze.
Vamos, levanta, levanta!
Victor's political campaign was starting to come unstuck.
Kampania polityczna Wiktora zaczynała się walić.
Seemed the Brancos' luck was on the turn.
Najwyraźniej szczęście odwróciło się od rodziny Branco.
If only that was the worst news they'd received that day.
I to nie były dla nich najgorsze wieści tego dnia.
Para com isso, porra!
They were still alive, at least.
Przynajmniej ciągle żyły.
This crew was starting to look a lot like friends of the gatecrashers at last week's party.
Ta ekipa wyglądała mi na kumpli nieproszonych gości z zeszłotygodniowej imprezy.
These guys had some real issues with the Brancos.
Musieli mieć poważny problem z rodziną Branco.
They were back to finish the job. I figured it was time to start doing mine.
Wrócili, żeby dokończyć robotę. Pomyślałem, że czas w końcu zabrać się za moją.
Quebrada aqui é do Comando Sombra, porra! Puta que pariu, meu irmão!
I couldn't remember the last time I'd done drugs in a nightclub.
Nie mogłem sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz brałem prochy w klubie. Cześć.
Elevador! Entra! Entra, caralho! Cala a boca, sua vadia! Está ali! Cala a boca!
They were headed for the helicopter pad.
Kierowali się na lądowisko helikopterów.
I had to get to the roof before Giovanna and Fabiana left on a one-way flight.
Musiałem dotrzeć na dach, zanim Giovanna i Fabiana wybiorą się w lot bez powrotu.
I knew this was going to be a bad idea, but in the continued absence of any good ones, I decided to go with it.
Wiedziałem, że to kiepski pomysł, ale z braku dobrych postanowiłem z niego skorzystać. Boże, broń mnie.
What a view. I guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday in the sun I'd been promised.
Co za widok. Wyszło na to, że wbrew obietnicom nie jestem w São Paulo na płatnych wakacjach w słonecznym kraju.
At least I was getting shot at by a class of psychopath.
Przynajmniej wzięli mnie na muszkę jacyś konkretni psychopaci. Z nimi nie było żartów.
These guys weren't messing around.
Było tu jak w Bagdadzie, tylko stringów więcej.
This place was like Baghdad with G-strings. A couple of more seconds and I'd have given some poor street cleaner a crappy start to his day.
Jeszcze kilka sekund, a jakiś biedny zamiatacz ulic miałby kiepski początek dnia. Biegnij, Max, biegnij.
Now, I had a ride to catch.
Teraz musiałem złapać transport.
Pull me up!
Wciągnij mnie.
Pull, I said!
Ciągnij, mówię.
Come on, come on!
Dawaj, dawaj.
Jesus, Max, I can't leave you alone for 5 minutes.
Chryste, Max, nie można cię zostawić na 5 minut.
What the hell happened in there?
They jumped us.
Co tu się działo?
Same guys from the party.
Zaskoczyli nas. Chyba ci sami co na imprezie.
They grabbed the girls and Marcelo, he's here now.
Zabrali dziewczyny i Marcelo. On jest już tutaj. Tak, no sobie gitary nie zawracaj. Ja tylko płacę ci kupę forsy za ochronę.
Yeah, what were you drinking?
Bet your ass I was.
No pewnie, sam spróbuj wytrzymać tam 5 minut na trzeźwo.
You try standing there for 5 minutes sober. Hey, oh yeah, look, there they are.
Patrz, są.
Giovanna!
Giovanna, Giovanna.
Giovanna!
Come on, quick, get after them.
Szybko, za nimi.
Are you crazy? We can't just leave her.
Oszalałeś? Nie możemy jej zostawić.
Max, you gotta do something. Come on, get the rifle back there.
Max, musisz coś zrobić. Szybko, łap karabin z tyłu.
She's making a run for it.
Ona próbuje uciekać.
Hey, hold on. Swing it around.
Trzymaj się, zawracam.
Move, you're gonna lose her.
Szybciej, zgubisz ją.
He's got her! Kill that son of a bitch!
Złapał ją. Zabij skurwysyna.
Come on.
No chodź.
Shoot him down! Shoot him down! Now, Max, he's gonna shoot!
Teraz, Max, będzie strzelał.
Stay on.
Trzymaj się blisko niej.
Don't worry, I see her.
Spokojnie, widzę ją.
Caralho! Keep it steady, Passos!
Caralho, nie szarp tak, Passos.
You're making too high!
Za ostro.
Do I try to tell you how to be a playboy?
Czy ja cię pouczam, jak być playboyem?
Move, you're gonna lose her!
Szybciej, zgubisz ją.
Headed for the roof!
Cholera, kieruje się na dach.
Gotta get around this thing!
Muszę to jakoś ominąć.
How is this getting around it?
Jak to ominąć? Ai meu Deus.
Ai, meu Deus! Oh, look!
Patrz, patrz, tam jest.
Look! There she is there!
Christ's sake.
Na litość boską.
Eu não disse que eu ia te pegar. Você foi fácil demais.
He's gonna kill her, Max!
On ją zabije.
Do something!
Max, zrób coś. Naome daje, naome daje.
She's headed inside, Passos. Get us down there!
Kieruje się do środka, Passos, musimy się tam dostać.
All right, I'm headed to the helipad.
Dobra, ruszam na lądowisko. Cholera, uważaj.
Max!
Max, Max, Max.
Max! Max!
There was a goddamn army of these goons.
Tych oprychów była tam cała armia.
Clearly somebody wanted these girls bad.
Komuś strasznie zależało na tych dziewczynach.
Or maybe they just assumed the Branco security team consisted of more than a drunk American has-been and a Brazilian never-was who should have paid more attention in flying school.
Albo założył, że ochrona rodziny Branco to nie tylko zapijaczony były gliniarz z Ameryki i nieudolny Brazylijczyk, który nie uważał na lekcjach latania.
Either way, I needed to find Giovanna before they did.
Jakby nie było, musiałem znaleźć Giovannę przed nimi.
Isso está ficando vergonhoso! Ela não vale a pena. Temos a mulher de branco. Foi por isso que viemos aqui. O Serrano vai cortar nosso saco se ela escapar!
O Serrano vai cortar nosso saco se ela escapa.
Vou gostar de matar essa puta!
Vou gostar de matar essa puta.
Alguém vai tirar desse caralho! Tira aqui!
Cześć.
Você não vai sair daqui vivo! Vamos conversar sobre isso, companheiro!
The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was.
Szanse przeżycia Giovanni malały z każdą sekundą. A Fabiana, jeśli jeszcze żyła, pewnie zaczynała tego żałować.
I was up for one god-awful performance review.
Czekała mnie fatalna ocena za sprawowanie w pracy.
This was a mess.
Co za bajzel.
Where the hell was Passos?
I gdzie ten Passos, do diabła?
We were two failed cops failing miserably at being bodyguards.
Dwóch wypalonych gliniarzy kiepsko udających ochroniarzy.
He approached everything with about as little preparation as I did.
Rzucających się w wir wydarzeń bez najmniejszego przygotowania.
Maybe that's why we got along.
Pewnie dlatego tak dobrze się dogadujemy.
It was Giovanna's necklace.
To był naszyjnik Giovanni.
Now I just had to find the rest of her.
Teraz musiałem tylko znaleźć jego właścicielkę.
I had already wasted enough time. If I had any hope of saving her, I had to move now.
Zmarnowałem już dość czasu. Jeżeli miałem ją uratować, to musiałem się ruszyć.
Giovanna!
Giovanna, Giovanna.
Giovanna!
Max! Over here!
Max, tutaj.
What's happening? Where were you?
Co się dzieje?
Are you all right?
Gdzie byliście?
What, do I look all right?
Nic ci nie jest.
Don't worry, we're gonna get you out of here.
A wyglądam, jakby mi nic nie było.
Passos, where is he?
Nie przejmuj się, zabierzemy cię stąd.
Is he okay?
Had to make a quick detour.
Passos, gdzie on jest?
He's fine.
Nic mu się nie stało.
He's right there.
Musiał gdzieś szybko skoczyć.
My God, it's Raul!
Nic mu nie jest. Jest tam. O mój Boże, to Raul.
Giovanna!
Raul, Raul.
What are you doing?
Co ty wyprawiasz?
Giovanna!
Giovanna.
Hey!
Ej, nie, już nic.
No, nothing. Go.
Seems like I wasn't the only guy around here who had taken his eye off the ball.
Idź. Wyglądało na to, że nie tylko moja uwaga była odwrócona.
Are you okay?
My weakness was the drink.
Moją słabością był alkohol, słabością Passosa była Giovanna.
Passos was the sister. Things were turning pretty ugly in this town.
W tym mieście robiło się coraz paskudniej.
The boss's girl was gone, and part of me wished I was too.
Dziewczyna szefa zniknęła, ja też po części chciałem zniknąć.
Well,